Rota Marii Konopnickiej. Pieśń, która miała być przysięgą. Wprowadzenie. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. To nie są zwykłe wersy. To słowa, które przez ponad 100 lat dawały ludziom siłę, gdy Polska nie istniała na mapie. To nie była poezja do podziwiania. To była przysięga, modlitwa, manifest. Dziś spróbujmy zajrzeć głębiej. Skąd wzięła się rota Marii Konopnickiej? Co naprawdę oznaczała dla tamtego pokolenia i dlaczego wciąż potrafi poruszyć serce? Historia powstania. Poezja jako bunt. Rok 1908. Polska jest rozdarta między zaborców, a na ziemiach pruskich trwa brutalna germanizacja. Dzieci z Wrześni są bite za to, że modlą się po polsku. To właśnie te wydarzenia poruszyły Marię Konopnicką, kobietę, która nie tylko pisała, ale walczyła piórem. W odpowiedzi tworzy Rotę, poemat, protest przeciwko wynaradawianiu Polaków. Po raz pierwszy wiersz został publicznie odczytany w 1910 roku w Krakowie podczas odsłonięcia pomnika grunwaldzkiego. Towarzyszyła mu muzyka Feliksa Nowowiejskiego i wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Ludzie zaczęli śpiewać razem. Nie znali się, a jednak mówili jednym głosem. Tak narodził się nieoficjalny hymn Polaków. Słowa, które są przysięgą. Interpretacja. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. To nie tylko deklaracja przywiązania do ojczyzny. To zdanie, które mówi: nie zdradzimy swoich korzeni, choćby nam wszystko odebrano. Konopnicka pisze o ziemi, mowie i wierze, trzech filarach polskości. Nie damy pogrześć mowy, to krzyk w obronie języka. Dla nas oczywiste, że mówimy po polsku, ale wtedy to był akt odwagi. Za polskie słowo można było stracić pracę, a nawet wolność. Każda zwrotka kończy się słowami: tak nam dopomóż Bóg, jak pieczęcią. To już nie prośba, a uroczyste przyrzeczenie. Rota nie jest wierszem do czytania, to tekst do śpiewania z serca.
Kontekst historyczny. Kiedy słowo było orężem. Warto pamiętać, że na początku XX wieku Polska nie istniała. Nie było hymnu, flagi, granic. Były tylko ludzkie serca i pamięć o tym, kim jesteśmy. Rota stała się symbolem oporu, pieśnią buntu i dowodem jedności. Śpiewano ją na demonstracjach, w szkołach, na tajnych zebraniach. A w czasie II wojny światowej w okupowanej Polsce słowa Konopnickiej znów wróciły jako przypomnienie, że naród można zniewolić, ale nie można go uciszyć. Muzyka, która unosi słowa. Feliks Nowowiejski, kompozytor i dyrygent, napisał muzykę do Roty w sposób, która podkreśla każdy rytm i akcent. Melodia jest marszowa, ale nie agresywna. Nie wzywa do zemsty, wzywa do trwania. To dlatego, gdy słyszymy pierwsze takty, mamy ciarki. To nie tylko dźwięk, to emocjonalny kod narodowy. Maria Konopnicka, kobieta, która się nie bała. Konopnicka to nie tylko poetka od naszej szkapy. To jedna z pierwszych kobiet, które miały odwagę mówić głośno o wolności, prawach ludzi i sile kobiet. Żyła skromnie, podróżowała, działała społecznie, pisała o niesprawiedliwości. Dla wielu była głosem tych, którzy nie mieli prawa się odezwać. A jej Rota to dowód, że kobieta potrafi napisać hymn, który poruszy cały naród. Rota, czy dziś jeszcze nas porusza? Dziś nie musimy walczyć o język, ale może warto zadać sobie pytanie, czy naprawdę go pielęgnujemy, czy umiemy być dumni z tego, kim jesteśmy, bez potrzeby porównywania się z innymi? Nie rzucim ziemi można dziś czytać szerzej, jako nie porzucimy swoich wartości, rodziny, korzeni, kultury. Być może właśnie to jest najpiękniejsze w tej pieśni, że mimo upływu lat wciąż brzmi aktualnie, bo dopóki pamiętamy, kim jesteśmy, dopóki mamy dom i dopóki te słowa potrafią nas wzruszyć, Polska żyje.
Zakończenie. Rota to nie muzealny eksponat. To żywa pieśń o sile ducha, wierze w sens trwania i o miłości do ojczyzny, która nie wymaga patosu, lecz tylko serca. Bo prawdziwy patriotyzm nie zawsze krzyczy. Czasem po prostu trwa. Cicho, ale niewzruszenie.